Dobry, witam Was ponownie. Dzisiaj przeczytam Wam bajki dla najmłodszych, bajkę pod tytułem Masza i Niedźwiedź. Żyli raz sobie dziadunio z babunią, mieli wnuczkę Maszę. Pewnego razu wybrała się Masza z koleżankami do lasu na grzyby. Dziadunio z babunią tak jej powiedzieli: tylko uważaj w lesie, nie oddalaj się od koleżanek, żebyś nie zabłądziła. A w lesie było tak przyjemnie, ptaszki, żuczki i muszki, a wszystkie miłe dla Maszy, wszystkie jej pomagają w zbieraniu grzybów. W końcu Masza zapomniała się i odeszła daleko, daleko od koleżanek. Zaczęła wołać, ale nikt jej nie słyszał. Chodziła po lesie, aż całkiem zabłądziła. W największej gęstwinie zobaczyła chatę. Zastukała, nikt nie odpowiada. Pchnęła więc drzwi, a one otworzyły się na oścież. W chatce tej mieszkał niedźwiedź, tylko akurat nie było go w domu. Gdy zjawił się wieczorem, zobaczył Maszę i z uciechy aż łapy zaciera. Już cię stąd nie wypuszczę, dziewczyno. Będziesz ze mną mieszkać, w piecu palić, kaszę gotować. Zezłościła się Masza, ale nic nie mogła poradzić. Zamieszkała w niedźwiedziej chatce. Niedźwiedź całymi dniami chodził po lesie, a Maszy przykazywał: nigdy nie oddalaj się od chaty, bo wszędzie cię znajdę, złapię, a wtedy zjem. Dziewczyna zaczęła głowić się nad tym, jakby tu od niedźwiedzia uciec. Myślała, myślała, aż wymyśliła. Pewnego dnia wrócił niedźwiedź z lasu, a Masza rzekła: wypuść mnie, niedźwiedziu, do wsi, żebym zaniosła prezent babuni i dziaduniowi. Nie, bo w lesie zabłądzisz, odpowiedział niedźwiedź. Daj ten prezent, sam im zaniosę. A Maszy właśnie o to chodziło. Napiekła pierożków, włożyła je do wielkiego kosza i mówi do niedźwiedzia: zanieś pierożki babuni i dziaduniowi, tylko kosza po drodze nie otwieraj, pierożków nie wyjmuj. Wejdę na wysokie drzewo i będę pilnować, czy nie podjadasz. No dobrze, odparł niedźwiedź, daj ten kosz. Wyjdź jeszcze na ganek i sprawdź, czy nie zanosi się na deszcz. Niedźwiedź wyszedł, a Masza szybko wskoczyła do kosza i przykryła się pierożkami. Niedźwiedź wrócił do izby, wziął kosz na plecy i poszedł do wsi. Szedł, szedł, aż przystanął na chwilę i mówi: znajdę wygodny pieniek, przysiądę i zjem jeden pierożek. A Masza z koszyka ostrzega: siedzę ja tak wysoko, że widzę bardzo daleko, aż wąż się tutaj siadać, mojego prezentu zjadać.
Ależ ma bystry wzrok, zdziwił się niedźwiedź. Widać rzeczywiście wysoko wlazła. I szybko poszedł dalej. Szedł, szedł, aż znowu przystanął na chwilę i mówi: Znajdę wygodny pieniek, przysiądę i zjem jeden pierożek. A Masza z koszyka ostrzega: Siedzę ja tak wysoko, że widzę bardzo daleko. Nie waż się tutaj siadać, mojego prezentu zjadać. Ależ ma bystry wzrok, zdziwił się znowu niedźwiedź. Widać rzeczywiście wysoko wlazła. I szybko poszedł dalej. Przyszedł niedźwiedź do wsi i dawaj z całych sił walić w bramę domu babuni i dziadunia. Otwórzcie, otwórzcie, przyniosłem wam prezent od Maszy. Na taki hałas ze wszystkich zagród wypadły psy i rzuciły się na niedźwiedzia. Wystraszył się niedźwiedź, postawił kosz pod bramą i nie oglądając się za siebie, uciekł do lasu. Dziadunio podniósł wieko kosza, zagląda do środka i własnym oczom nie wierzy. W środku siedzi Masza, cała i zdrowa. Dziadunio z babunią wyściskali Maszę, wycałowali i odtąd nazywali ją swoją spryciulką. Dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia, spełnienia marzeń i do miłego, szybkiego zobaczenia.